Witaj na wieczornej medytacji, której celem jest przygotowanie Cię do spokojnego snu. Zanim zaczniemy, upewnij się, że nie masz przy sobie tego, co mogłoby Ci zakłócić ciszę i spokój. I bądź gotowy do snu od razu po medytacji. Jeśli potrzebujesz, zatrzymaj teraz wideo i wróć, jak będziesz gotowy. Połóż się wygodnie w swoim łóżku. Zrelaksuj, poczuj komfort, kładąc głowę na poduszkę i przykrywając się okryciem. Poczuj ciepło. Weź głęboki wdech i wydech. Poświęć tutaj chwilę, aby ułożyć się wygodnie i znajdź tą pozycję dla siebie. Zatrzymaj się, zrelaksuj. Poczuj siłę grawitacji, która pcha ciężar Twojego ciała w stronę łóżka. Zrelaksuj całe ciało, głowę, ramiona, klatkę piersiową. Swobodnie ułóż ręce. Zrelaksuj plecy, biodra. Rozluźnij pośladki, nogi i stopy. Puść napięcia. Odpuść. Teraz jesteś bliżej swojego ciała, bliżej swoich myśli, przemyśleń dzisiejszego dnia. Twoim celem nie jest tutaj oceniać czy krytykować swoich myśli. Pozwól im być i przepłynąć. Daj im przestrzeń do istnienia.
Weź głęboki wdech i wydech. Skup się na swoim komforcie i zrelaksowanym ciele. Kiedy myśli przychodzą i odchodzą, pozwól sobie odpocząć. Nie przywiązuj się do konkretnej myśli. Puść ją. Puść swojego sędziego. Nic nie musisz robić. Tylko skup się na swoim fizycznym, zrelaksowanym ciele. Myśli przypłyną i odpłyną, a twoje ciało zostaje zrelaksowane. Im więcej skupisz się na swoim zrelaksowanym ciele, tym i twoje myśli zwolnią. Odetchnij. Weź głęboki wdech i wydech. I w końcu daj swojemu ciału potwierdzenie. Moje ciało jest zrelaksowane. Mój umysł jest gotowy do wyciszenia. Kiedy czujesz tą gotowość, pozwól swojemu ciału na jeszcze większy relaks i komfort. Weź głęboki wdech i wydech. Możesz poczuć, że odpływasz, że powoli zasypiasz. I zamiast liczyć owce na dobranoc, zacznij liczyć rzeczy, za które dziękujesz dzisiaj. Skup się na jednej rzeczy naraz, a pomiędzy nimi skup się na swoim spokojnym, wyciszonym i zrelaksowanym ciele.
Możesz zacząć od skupienia się na byciu wdzięcznym chociażby za ten moment. Chwilę relaksu dla siebie. Twoje serce wypełnia wdzięczność, a potem relaks. Weź głęboki wdech i wydech. Podziękuj za jedzenie, które zjadłeś dzisiaj. Podziękuj sobie, że odżywiłeś swoje ciało. Twoje serce wypełnia wdzięczność, a potem skup się na zrelaksowanym ciele. Weź głęboki wdech i wydech. Podziękuj za to, że możesz oddychać, a potem wróć do swojego zrelaksowanego ciała. Weź głęboki wdech i wydech. Kontynuuj wyliczanie swoich błogosławieństw. Nieważne, czy rzeczy, za które dziękujesz, są duże czy małe. Jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. Wdzięczność i relaks. Oddychaj powoli, coraz wolniej, coraz głębiej, aż zaśniesz. Relaks i wdzięczność.